O, wpadłam, żeby ci podziękować za pożyczenie mi książek o dzielnej Do. Cudowne są.
Poczekaj, aż przeczytasz Dzielną Do i zagadkę Sfinksa!
Tak naprawdę to czytam je właśnie po raz drugi. Przeczytałam wszystkie, od poszukiwań wielkiego szafiru po najnowszego upadłego idola.
Upadły idol? Tego nie ma w tej serii.
O, ta książka wyszła tydzień temu. Może dlatego o niej nie słyszałaś?
Niemożliwe, że największa fanka Dzielnej Do, ja, przeoczyła nową książkę. Poza tym Aka Yearling zawsze przysyła mi egzemplarz.
To chętnie pożyczę ci swój, dopóki twój nie nadejdzie.
Prawdziwa historia o kłamliwej oszustce zwanej Dzielną Do? Co? Dlaczego Aka Yearling miałaby to napisać?
O, to jednak wcale nie ona. Autorem tej książki jest Grum QQ Martingale.
Kto?
To pewnie jakiś nowy pisarz.
I to kiepski. Jedyną rzeczą gorszą niż niszczenie przez nią świątyń jest jej zachowanie wobec uprzejmego doktora Caballerona?
To zostało napisane z jego punktu widzenia. Ja myślałam, że to taki zabieg literacki.
Albo raczej katastrofa! Słuchaj, Dzielna Do to nie jest tylko fikcyjna postać ze zmyślonych opowieści przygodowych. Poznałem ją, to jest prawdziwy kucyk z krwi i kości. To miał być wielki sekret! Aaaa! Tylko my wiedziałyśmy, że Dzielna Do to jest w rzeczywistości pisarka Aka Yearling. Jak kucyki przeczytają tę książkę, to szybko się domyślą, jaka jest prawda. Musimy ją ostrzec. Fluttershy!
O, sorki.
Aka Yearling dzisiaj podpisuje w księgarni książki. Możemy jej powiedzieć, co się dzieje.
A nie powinnaś najpierw przeczytać książki Martingale'a, żeby poznać wersję obu stron?
Po co?
Prawda o dzielnej Do.
Jedyna prawdziwa informacja pośród tych kłamstw to ta, że Do istnieje.
Podaję tu również wiele faktów na temat życia doktora Caballerona. Czy wiesz, że on jest prawdziwym profesorem historii i amatorem ornitologiem?
Mówisz serio czy kpisz? Nieznany pisarz oczernia naszą przyjaciółkę i wyjawia jej sekret, a ty mi tu nawijasz o ptakach?
Ona jest okrutna dla pająków.
Co?
Musisz przyznać, że dzielna Do co krok niszczy pajęczyny w swoich przygodach.
Żeby ratować cenne artefakty przed złoczyńcą, którym jest, o ile pamiętasz, doktor Caballeron! Czy ty czytałaś tę samą serię, co ja? No cóż, przynajmniej prawdziwi fani Aka Yearling wiedzą, że książka Martingale'a to bzdury.
Nie jestem pewna, czy to wszystko są fani.
Dlaczego zataiłaś, że dzielna Do istnieje? To zmienia postać rzeczy.
I dlaczego piszesz o niej w samych pozytywach? Czy płaci ci za to?
W tej książce napisano, że dzielna Do kopie szczeniaczki.
Naprawdę?
Co? Nie! Czy któreś z was przyszło naprawdę po to, żeby dostać autograf?
Nie, nie.
W sumie to nie wiem, jak można to nazywać fikcją, skoro to są fakty. Musisz być tak samo lipna jak dzielna Do.
Tak, właśnie. Aha.
Czyli już słyszałaś, że wyszła ta nowa książka, aha?
Ach, zawsze się bałam, że pewnego dnia kucyki dowiedzą się, że dzielna Do istnieje.
Dlaczego? Nie jesteś dumna ze swoich przygód?
Oczywiście, ale nie opisuję ich dla sławy. Te historie są tak fajne, że chciałam się nimi dzielić. Ciekawa jestem, kim jest ten autor Martin Gale i dlaczego chce zniszczyć moją bohaterkę. I mnie!
Najlepiej go o to spytać.
Nie do wiary! Podpisuje swoje książki po drugiej stronie?
Lepiej idźcie tam beze mnie. Nie chcę ryzykować, że ten cały Martin Gale rozpozna we mnie dzielną Do.